Dziś zobaczycie, jak złożyć rowerek FREEWAY. W zestawie znajdują się rama z podnóżkiem, przednie koło z pedałami, błotnik, przedni widelec, dwie śruby mocujące widelec z nakładkami, dwa tylne koła, kierownica z osłoną, śruba mocująca kierownicę z nakładką, osłona śruby kierownicy, dzwonek ze śrubą mocującą, oparcie siedziska, śruba mocująca oparcie z nakładką, podstawa siedziska, pokrowiec na oparcie, siedzisko z pasami, pokrowiec na siedzisko, dwie śruby mocujące siedzisko, cztery nakładki na śruby mocujące siedzisko, kosz, śruba mocująca kosz, uchwyt na kubek, uchwyt rodzica, barierka dwie części, budka, dwa klucze montażowe. Zaczynamy od połączenia ramy rowerka z tylnymi kołami. Wkładamy je w ramę do momentu kliknięcia. Czas na przednie koło. Nasuwamy widelec w tych punktach po obu stronach koła. Zabezpieczamy, używając śrub oraz nakrętek i dokręcamy. Następnie nasuwamy błotnik na widelec przedniego koła, tak aby ten karb znajdował się z przodu. Wypustki powinny znaleźć się w tym miejscu i być widoczne. Teraz wsuwamy przednie koło z widelcem w ramę rowerka i dociskamy. Czas na kierownicę. Wsuwamy ją w ramę. Montujemy śrubę w tym miejscu i mocujemy, używając nakrętki. Dokręcamy i nasuwamy osłonę śruby. Następnie mocujemy kosz na ramie za pomocą tej śruby. Możemy zamontować siedzisko. Najpierw łączymy jego podstawę i oparcie, używając śruby i nakładki. Umieszczamy ją w tym miejscu i przykręcamy. Na podstawę nakładamy siedzisko, umieszczamy w nim śruby i montujemy na ramie. Teraz przekładamy śruby siedziska przez te otwory. Zabezpieczamy nakładkami i dokręcamy.
Rowerek FREEWAY ma trzy elementy pokrowca: na oparcie, siedzisko oraz kierownicę. Przed nałożeniem ich na rowerek rozpinamy pasy. Zaczynamy od siedziska. Przekładamy pasy przez otwory w tych miejscach. Naciągamy pokrowiec na siedzisko i zapinamy pasy klamrą. Następnie nakładamy pokrowiec na oparcie w ten sposób. W dalszej kolejności zapinamy pokrowiec na kierownicy. Teraz możemy zamontować osłony boczne. Nasuwamy je z obu stron. Na końcu przekładamy pas krokowy i zapinamy barierkę. Czas na montaż budki. Wsuwamy ją w otwory w tym miejscu i zabezpieczamy tymi dźwigniami. Przechodzimy do uchwytu rodzica. Wsuwamy go w ten otwór do usłyszenia dźwięku blokady. Następnie nasuwamy uchwyt na kubek. Aby zamontować dzwonek, najpierw wykręcamy tę śrubę. Następnie umieszczamy podstawę dzwonka na kierownicy i przykręcamy. Ok, rowerek FREEWAY gotowy! W tym rowerku budkę regulujemy, rozpinając tę klamerkę i ustawiając wybraną pozycję. FREEWAY łatwo dopasujemy do potrzeb dziecka. Jeśli maluch nie sięga do pedałów lub chce odpocząć, rozkładamy podnóżek w ten sposób. W tej sytuacji blokada pedałów powinna być wyłączona, aby nie napędzały koła. Gdy dziecko może już samo pedałować, składamy podnóżek, przesuwamy dźwignię i łączymy blokadę, by pedały napędzały koło. We FREEWAY dziecko może jechać przodem lub tyłem do kierunku jazdy. Aby zmienić pozycję siedziska, wyciągamy uchwyt rodzica, wciskamy czerwony przycisk, a następnie obracamy aż do kliknięcia. W tym rowerku możemy regulować odległość siedziska od oparcia i barierki. W tym celu rozpinamy barierkę i pasy oraz zdejmujemy pokrowiec z siedziska.
Używając klucza i śrubokrętu odkręcamy siedzisko, zdejmujemy jego podstawę i przesuwamy ją poziom dalej. Następnie nakładamy siedzisko i przykręcamy. Na koniec zakładamy pokrowiec. Zapinamy pasy i regulujemy w ten sposób. Zapinamy barierkę. Uchwyt rodzica regulujemy, wciskając przycisk i przesuwając. Rowerek przystosowujemy do starszych dzieci, demontując elementy. Aby odpiąć budkę, odbezpieczamy dźwignię i wyciągamy. Możemy też zdemontować barierkę. W tym celu rozpinamy ją, zdejmujemy pas krokowy i wyciągamy. Aby wyjąć uchwyt rodzica, naciskamy ten przycisk i wyciągamy. Pokrowiec możemy zdjąć do prania. W tym celu zdejmujemy materiał z oparcia, rozpinamy pasy, zsuwamy materiał z siedziska. W razie potrzeby z kierownicy również możemy odpiąć pokrowiec. Do samodzielnej jazdy możemy zdjąć pasy. Odkręcamy klapki w tym miejscu, wyjmujemy pasy i przykręcamy klapki z powrotem. Rowerek FREEWAY gotowy do samodzielnej jazdy. Przyjemnego korzystania!
Kinderkraft. Easy with kids.